Okej. Słuchajcie, po drodze zaczepiłem właśnie tego żebraka, który w końcu zgodził się powiedzieć mi, że potrzebuje łachmanów żebraków, żeby dostać się do tego całego gościa, który ich tak pourządzał.
Hey there, Fiorello.
Zaraz, chwila, bo tutaj mamy akurat ten wykrzyknik. Znaczy, że on w swoim asortymencie pewnie ma przebrania żebraków. Zaraz zobaczymy. Ojejku. Zaraz zobaczymy.
Hey there, Fiorello.
Cyk. Handlarza, kurtka, sprzedawcy, lekarza, łachmany żebraka. Najtańsze to one nie są. I jedne mam chyba w skrzyni jeszcze. Zobaczę, bo i tak musimy się przespać, i tak musimy się przespać. I przy okazji jeszcze dodatkowo o tym całym zajściu musimy powiedzieć kapitan Elizie. I nie w tą stronę idę jak zwykle. O, pięknie. Tylko musimy się ubrać jak żebracy. Musimy się wszyscy ubrać jak żebracy. Proszę ja was bardzo. Dokładnie. Dokładnie. Dobra, dwóch żebraków mam ze sobą, ja będę trzeci. Jak tylko dojdziemy do mojej skrzynki. Wiem, że w skrzynce gdzieś tam chowałem jeszcze jeden strój żebraka ze względu na to, że poprawiał on zdolności złodziejskie. A to pozwoliło otworzyć mi sporo skrzynek na początku rozgrywki. W ogóle można było ich znaleźć trzy, bo pamiętam, że dwa sprzedałem. Skrzyneczka. A, pewnie, że mam łachmany żebraka. Inwentory. Dobra, to już wyglądam na żebraka w tym momencie. Prześpię się tylko do rana. Przyda mi się taki odpoczynek. No i możemy ruszać. Tylko oczywiście zajdziemy do kapitana Elizy.
You already back, Lieutenant?
Tak jest.
Captain, report.
Go ahead, Lieutenant.
The insurgency's been quelled.
What about this pain in my ass?
Hmm. Można by było powiedzieć, że Bułhakow... Nie, no po prostu uciekła.
Let me start with the good news. We stopped Bulgakov at the station before they set off their explosives. Bad news? She slipped away before we could grab her.
Starting with the good news doesn't make it any less of a failure, Lieutenant. The A S C's gonna try to rip us a new asshole over this, but the fact that they said Bulgakov was a man and not a woman might give us a bit of ammo to fire back with. I'm still pissed, but there's no telling how many lives you saved today. So go find Quartermaster Ryan and collect your pay. Let's keep the fuck-ups to a minimum. During their assassination plot, Roar's diversion attempts destroyed some of our city's roofs, forcing us to evacuate blocks of citizens to protect them from the sun. We need the repair, but instead of working on the repairs where they're damn well needed, the fucking mutants have now chosen to revolt. Put an end.
Will do, Captain.
Before you go, Lieutenant, I want you to know, your professor, Captain Sean Manser, leaving the city for the front. Might want to go say goodbye.
Thank you, Captain. Appreciate it.
No proszę. Hmm, dobra. Weźmiemy wypłatę od kwatermistrza.
Hi.
Lieutenant!
Captain.
Indeed, I've been expecting.
Nagolenniki żołnierza. No ciekawe. Nagolenniki żołnierza. Niech będzie. Wyglądają na lepsze niż te, które mam. Hmm, dobra. Do tegośmy się już wszystkiego dowiedzieli. Hmm, poza tym idziemy porozmawiać z przemytnikiem. Dobrze by było się o tym też czegoś dowiedzieć. Kawałek drogi nas czeka, bo musimy dojść aż na peron. Ale musimy się w końcu czegoś dowiedzieć. Ci biedacy zalewają po prostu górę.
Hey, I was told you could help me.
That so? Perhaps.
I heard you were the discreet type. Could maybe help me and my friends get out of fear, leave abundance. That true?
What's your deal? Political problems? Avoiding the front? Never mind, keep your silence. Better for all. Yeah, I have some contacts that might be able to help you out. But I don't do favors. It's gonna cost you. And to be straight, to get three people out's gonna cost some bribes to guards and officials. Not gonna be cheap.
<laughs> Nigdy nie jest tanio.
But if you got the serum, we can get you on your way.
Brought you everything I could scrape together.
<laughs> No dobra. Mogę poświęcić dwieście serum.
Yeah.
Good to hear. Good, good. I'll take care of the rest.
Kupcy i tak lepiej zapłacą.
You got a map? Look here. Meet me in the underworks. It's hidden, and it'll make it easier to sneak out.
Okej. Okay. Przy okazji, skoro już tu jestem, to rzeczywiście mógłbym się pożegnać z Seanem. Chyba już nie muszę nosić tego badziewia na sobie. Czy napierśnik żołnierza? W sumie czemu nie? Jak znajdziemy jakąś zamkniętą skrzynię, to wtedy się to zmieni. Dobra. Chłopakom też to pozmieniam, bo... Kurtka... No właśnie. Mundur pełni. I temu tutaj... Właśnie. Okej. Wszystko w porządku.
Zachariah, so your captain told you I was heading out, did she? I should be grateful. It is good to see you. Perhaps for the last time. I'm leaving for the front, as is expected.
I wish you could stay longer.
Wish that I could as well, if not only to appease my concern for you. But their will moves more than my desire, so they separate us, as they always have, to keep us divided, and I fear to further isolate you. Stay wary, mindful. You are in their sights, my dear Zachariah. You are the newest initiate, the youngest, and so to them, the most attainable, the shortest route to knowing our secret. <sighs> Such is our world. We are pawns in a chess game played by imbeciles, clinging to nothing but illusions of power.
Spokojnie, niczego im nie powiem. Jeszcze im nakopię do tyłka kiedyś.
The real power that illusion brings. Take care, Zachariah. Take care.
I will, my word. Until we meet again, Master.
I'm afraid this is more of a farewell. And it's Sean. Forget me not.
It is always sad to see a friend leave, especially when you know that he's going to risk his life every day.
Przykre.
You must be feeling very lonely. It is up to you to earn a new friend to support you through hard times. A friend powerful enough. Have you thought about my request? What's a little secret shared against a strong friendship, after all?
I would be honored to have you among my friends, Colonel, but alas, I don't know what secret you're alluding to. I'm sorry.
A pity indeed, because you will find out soon enough. While I can be a great friend, I can also be a fierce enemy.
No i lepiej mnie puść.
See you later, Lieutenant.
No dobra. Pożegnanie mamy już za sobą. Czy ja stąd mogę się dostać niżej? Mm, slumsy to nie jest zły pomysł, ponieważ mamy tam parę zadań. No to w lewo. Ten ich cały przywódca zaczyna mnie wnerwiać. Tą metalową szczękę to mu wbił prosto w mózg. I to co najmniej nie przez głowę. Ale zobaczymy, bo może się jeszcze do czegoś przydać. Nie zdziwiłbym się, że jego chęć zdobycia sekretów technomancerów poprowadzi go w końcu do zguby. I być może znajdzie się tam wtedy ktoś, kto będzie mógł mu wyciągnąć pomocną dłoń. No i w związku z tym bardzo, bardzo, bardzo dużo będzie potrzebował, jeżeli chodzi o wynagrodzenie. Ale to na razie taka przyszła przyszłość, no nie? Na razie musimy zanieść hmm, obraz.
Sorry if this is out of line, Lieutenant, but why the hell are we helping a mutant? Seems like a waste of time. Something the captain might not.
Because I said so. It won't take long.
Dokładnie. Nie potrwa to długo, a jemu może osłodzić życie, ponieważ teraz dłużej go już nie będzie. Znajdź przemytnika, okej, ale przekaż matce nędzarza pamiątkę. I tam też się udamy. Na dodatek Anton ma do nas jakąś sprawę. To jeszcze idziemy prosto, jak w mordę strzelił. No to dobre. Anton ma jeszcze do nas jakąś sprawę. Ciekawe, czego on może potrzebować tak naprawdę. Cóż, na wszystko przyjdzie pora, żeby się dowiedzieć. Hmm. Zaraz, zaraz, bo ja tu się zaraz pogubię. Już się pogubiłem. Um, no muszę się cofnąć, tak w sensie...
Ugh, those mutants refuse to climb onto the roof to fix it.
Tędy, tędy.
Just when I thought I'd seen everything, now we get rejected by those things?
Tak, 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 już ty tam nie szalej. Hmm.
Unbelievable. We can die frozen in the sun, yet no one can command those lazy abominations.
Gdzieś tędy.
Make the slightest move, you're a dead man.
No naprawdę. Dobra. No. Ci przeciwnicy tutaj już nie stanowią dla mnie jakiegoś większego wyzwania, natomiast są darmowym źródłem punktów doświadczenia. W związku z tym pamiętajcie o tym, żeby nie zabijać przeciwników, bo jak się ocudzą po jakimś czasie, to będzie można znowu im wlać. To jest bardzo dobry pomysł. Jezu, jak obiegnę tą całą dzielnicę jeszcze raz, to mnie po prostu szlak trafi. No, no tędy to się w ogóle nie da tam przejść. Ja naprawdę kogoś wykończę. Musimy dzidować do sam, dookoła, żeby załatwić jedną sprawę. I tu było co? Tu nie był trzeci poziom przypadkiem? O, no właśnie. Tutaj był trzeci poziom, więc założymy sobie po prostu inną kurtkę. Kurtkę grabieżców. E, nic specjalnego.
Mister Mancer, the sight of your face has started.
Co chciałeś? I tak, pewnie.
I just wanted you to know my services are available.
Hmm, interesting. A question, though. Is it really the pay you're after, Mancer, or could it be the adrenaline? Those old graybeards at the source boring the living hell out of you yet?
I don't remember inviting you into my business. If you need me, just pay.
A technomancer for hire. A prize indeed. Who wouldn't need such a thing? But you'll need to prove yourself first. The army has a weapon shipment heading to the front.
Uda mi się nie raz, nie dwa.
I'd like for it to not get there. Why don't you use your rank to see that it makes an unforeseen detour to, well, me?
This a test of loyalty? Fine, if that's what you need. I gotta go.
Then go.
Wojna i tak jest przegrana. Natomiast nie wiem, czy chciałbym się babrać w sprzedaż broni. Nie jestem Tonym Starkiem. Mm, dobra. To to mamy z głowy. Zatem idziemy do mamuśki mutanta. Raczej nie będę się w to babrał. Broń jakby nie było bardziej przyda się na froncie, a jeżeli trafi ona na ulicę, to będzie jeszcze gorzej w środku. A tu nie o to nam chodzi przecież. Mm, zaraz. To jest ta kobitka?
Hi, you Jenny Labor?
Yeah, that's me.
Nothing for me. A mutant named Begg sent me to give you something. A souvenir, or I don't know.
Thank you. Oh, my dear little...
Hey there!
Oh.
A z nimi co jest tym razem? Zgaduję, że ten kamień był trucizną, co? No cóż.
Shit. What is wrong with this corporation? Have all the bigwigs gone crazy? That poor woman has resorted to eating a stone just to get away from the A S C. This is completely insane. What are we gonna tell the mutant?
We're gonna tell him his mother's dead. Unless you got a better idea.
No to ci dopiero. Ciekawe tylko jak na to... Zaraz, w tamtą stronę. Ciekawe jak na to zareaguje akurat. Ech. Trochę mierzi mnie chyba to, że gra opiera się głównie na... na morderstwach, nie? Na śmierci. Nie wiem, czy tak miałaby wyglądać nasza przyszłość na Marsie? Jezu, jak ja mam tam dojść? Zaraz mnie szlak trafi po prawej. Trzeba rozwiązać ten problem z mutantami i to tym razem w taki sposób, żeby no nie wnerwiła się ta pani kapitan. Bo wtedy to będą jaja jak berety. Nie może mi cały czas osłaniać dupy i w końcu by się przydało, żebyśmy wykonali jakieś zadanie od deski do deski, tak jak ona każe, a nie według własnego sumienia.
Never in here. Seems dangerous. All those mutants.
Always wondered if they're contagious. What exactly are you...
What's the problem? Why?
Their kind work like one. If one is hurt, they all cannot work. And now they have one who is wounded, so they are all helpless. But the man...
Where's your hurt friend?
No okej. Jeden z mutantów jest ranny?
Let's go.
They would, but their tools are too damaged to work. With bad tools, they will be in the eye of Father.
Let me see your tools. Maybe I...
If the tools are made better.
To think that the city's life depends on an incomplete toolbox. Ridiculous. We should be able to fix it, right?
The man is...
Akurat nie chciałem takiego rozwiązania. Na pewno nie chciałem, żeby coś takiego, żeby tak to zabrzmiało. No dobra, jak ja mam naprawić?
Fortunately, this is beyond my skill level.
Tworzenie poziom pierwszy. Z tym też sobie poradzę. Koszula rzemieślnika, tworzenie plus jeden. Okej.
I fixed your tools. Should...
The man made the tools like new.
Dobra. A tamtej potrzeba leczenia. Yy, czy ja mam koszulę doktora? Ale to też była chyba nauka, czy coś w tym stylu. Hmm. No właśnie, to też była nauka tam. Hmm.
Fortunately, this is beyond my skill level.
Nauka poziom pierwszy. O, no czyli nie potrzeba mi akurat. Dobrze było nazbierać tych koszul. Mm, koszula urzędnika. No okej, udało mi się.
Here, your friends is...
Thank you. The man was very nice.
Dobra. No i została mi tylko jeszcze jedna osoba. Weźmy... Hmm. Napierśnik żołnierza. Wszyscy się zgodzili pracować, aby nie ty.
What does a man...
Just to talk to you.
No, they will not.
You're not budging, are you? I tried.
No i co? To też nie pomaga? Pomyślałem, że jeżeli się poddam, no to po prostu stwierdzi, no skoro człowiek dobry, to coś tam. Dobra, no to po prostu mu wpiorę, no.
What the...
Just to...
No.
I'm sorry, it wasn't a request.
Nie mamy innego wyjścia.
Get back to work, now.
He...
Już?
He's going back to... You don't beat around the bush, do you? I thought the Mutos had to remain in one piece to work. Anyway, you're the lieutenant.
No dobra. No bo to generalnie wygląda tak, że zyskałem dwa punkty ich, u nich reputacji, jeden mi odjęli. Tak jestem do przodu i tak jestem do przodu. No nie mam całego dnia, żeby po prostu latać w tej nazad.
Oh, great. You're...
I managed to stop the rebellion.
There's a bit of good news. Sure it wouldn't have ended so well without your help.
Proszę cię bardzo, dwa tysiące punktów doświadczenia, do roboty zrobione. Do kapitan Elizy wrócę później. Na, na razie jest mi, że tak powiem, niezbędna, niezbędne zejście w dół. W dół, w dół, w dół. Tutaj aż. Najwyraźniej. Hmm. Mogę też z góry przejść od razu do kanałów tak naprawdę. I przy okazji powiem nędzarzowi, co się stało. I wrócę do kapitan Elizy. Elizy. Dobra, i chyba tak zrobię. Przejdę przez giełdę do, do kanałów, a nie tędy z kanałów do giełdy. To będzie lepszy wybór. Dobra. Ale wy? No tak, zobaczycie to już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!